Cześć, siema. Dzięki, że wpadłeś na mój kanał. Obejrzyj sobie jakiś gameplay, a na razie posłuchaj muzyczki. To jest mój kanał, więc posłuchaj człowiek. Nowy film leci do was szybciej niż mrugnięcie powiek. Z czystej zajawki to robię. Daj lajka, zostaw suba, komentarz jakiś ślad po sobie. To jest mój kanał, więc posłuchaj człowiek. Nowy film leci do was szybciej niż mrugnięcie powiek. Z czystej zajawki to robię. Daj lajka, zostaw suba, komentarz jakiś ślad po sobie. Cześć i czołem ludziska, z tej strony Kargul, z kanału Kargul osiemdziesiąt pięć. E, wracam z powrotem w drugim odcinku z gry G T A San Andreas. Jeszcze sobie przestawię tu w sterowaniu chyba czułość myszy, bo jest zdecydowanie było za, za dużo. Może trzy wystarcza. Wracamy do gry. W ostatnim odcinku, jak wiecie, e, przyjechał nasz główna, nasza główna postać Kargul przyjechał do miasta mm, na pogrzeb swojej matki. No i przy okazji spotkał się z bratem, z jego, z jego siostrą i, i w ogóle był mały ząg w postaci e, zatrzymania przez policję. Policja oczywiście wrobiła go w morderstwo jakiegoś policjanta.
Hello? They thought I claimed Sweet. Hey, what's up?
Zaczyna być ciekawie, także jedziemy dalej z tym koksem.
Since you've been away, shit has changed around here. Grove Street families ain't big no more. Seville Boulevard families and Temple Drive families are beefing and split with each other.
Posłuchajmy.
Now we so busy set tripping, Ballas and Vagos have taken over. So watch yourself out there.
Yeah, I hear you. Thanks for the heads up.
Don't mention it.
No widzicie, jak to wygląda. Mamy wojnę z balasami, z kolesiami w fioletowych wdziankach, którzy tam, tam yy, dalej już mają swój rewir. Nie wiem, teraz jeszcze chyba tego na, na mapce nie widać. Tak, bo mapka dopiero jest odkryta w takim stopniu, więc to jeszcze, jeszcze, jeszcze tego nie widać. Później w którymś momencie odblokowują się wojny gangów i wtedy na mapie naniesione są kolory y, gangów i teren, który jest przejęty. Na razie tego nie widać. Mm, jedziemy dalej z koksem. Ruszam, ruszam robić następną misję. Zobaczymy, co, co tu będzie. Posłuchajmy.
Hey, man, what you want?
Seeing my homie. What's up with you?
Miłe przywitanie.
Yeah, homies, yeah, yeah, it's good to see you back.
No homie love? No hug?
Oh, for sure, for sure, my nigga, my bad.
<laughs>
What's cracking with you?
Hey, man, what you strapped for?
Man, some pizza place keeps painting over our hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. You're fucking with Grove Street. You down?
I'm always down.
Ah, yeah.
Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Te czułości między rodzeństwem, prawda? No dobra, jedziemy do jakiejś pizzerii, która zamalowuje nasze graffiti.
Hey, O B still run the barbershop?
Wyłączymy sobie może radio.
Like a raggedy ass motherfucker.
Dobra. Poszli.
He popped his membrane years ago. The way I let that old fool in my head.
Yeah, I think I'll get cut up.
Poszli. Jak przecinek.
Whatever. You got five minutes, I be cutting you like a D J.
Oj, no na czerwonym. Na czerwonym takie rzeczy robić.
So when you running off again?
I'm not. I'm thinking of staying.
Ach.
Why?
Uh.
My family, the homies is here.
Dobra, dobra, dobra. Oj, trafiłem na zielone.
You always here, fool.
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Podjechał, dobra.
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Mhm.
<laughs> Yeah, okay. Thanks, homie.
Yeah, don't mention it.
No nieźle. Jeszcze czeka nas wizyta u Fryca. No dobra. Niech będzie. Widocznie, widocznie trzeba tu się jakoś ładnie ostrzyc.
Come on, C J, take a seat.
Co my tu mamy? Wejdź na znacznik.
Style in mind?
Cezar. Aha, czyli to co mamy chyba, nasza fryzurka plus jakieś wąsy i bru... Cezar i brudka. Ła, zobaczymy. Jak on strzyże, że dorobił mi brodę? Ktoś wie? Dobra, nie wygląda to dobrze. Eee, nie, nie wygląda to dobrze. Płaska góra. Ale chyba mnie nie stać. Pięć, pięćset dolarów. No wyglądałoby to nieźle, nie, nie mam tyle. Dobra, zobaczmy, spróbujmy to. Zobaczmy, zobaczmy, co to jest. No ludzie. Wycinka. To wycinka to chyba coś kojarzę. No, z tym zwykle biegałem. Dobra, zrobimy sobie wysokie czoło. Będziemy wysocy. Jak to wygląda? Idealnie, idealnie.
Happy son.
No, pewnie. No, jest nieźle. A później, później przyjdę tu na przedłużenie włosów.
Say hi to your brother for me.
No dobra, dobra. Koleś. Spadam stąd.
Shit, I told you he was crazy.
<laughs>
Man, you jacked up.
Jak przychlast.
Man, what's this?
<laughs> Faktycznie, ale ten drugi też.
You look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit.
<laughs> Nie wyglądają lepiej.
You looking too skinny, C J.
Jesz- jeszcze jakieś wdzianko trzeba będzie w kolorze zielonym dokupić.
You wanna get us something to eat. Finish this, then I'm gonna take care of business.
Bo jak wiecie, wszyscy w tym gangu na zielono chodzą. A ja jakoś tak na razie, kurczę, na biało. W połowie. Jansiki, ale przynajmniej koszulkę trzeba by wymienić na zielono. Albo dorzucić coś. Czego trąbisz? No, w pizzerii można kupić sobie coś do żarcia, żeby odnowić życie, jak się gdzieś tam ucierpi w strzelaninie. Można sobie podejść.
Use your firing range.
No i tak, co my tu mamy? Weźmy sobie... Weźmy jakiś większy. O, stać mnie w ogóle? Stać. O, podwójny do lu.
Watch it, it's hot.
Dwa.
Here, next.
Przytyjemy trochę, co? Można żreć i żreć można.
Enjoy your meal, sir.
Ja już bym dawno zwrócił.
Have a nice, cheesy day.
Dobra, jeszcze jeden wystarczy. Spadamy. O, ten przychlas co tu robi? Aha.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
It ain't me, fool.
No one else is that small. I feel sorry for your dad.
Ale żenada. <laughs> Jaka żenada.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
Same old C J.
<laughs>
Buster. Straight buster.
Myślę, że jak nałoży rajstopę na głowę, to go nikt nie pozna.
This pizza parlor's no pushover.
Fuck. A ja nic tu nie mam. <laughs> Dobra, spróbujmy. A czemu to nie działa, no? Fuck. Czemu w ustawieniach sterowania coś się pochrzaniło? Dobra, zrobimy tak. Ustawimy domyślne. W myszy przestawimy sobie na trzy. Wy... Odwróć. Dobra, zrobimy tak. I sterowaniu pieszo. Coś popieprzyłem ostatnio. Zrobimy tak. I to jest skok, jest spacja. A tu ma szybki bieg z shiftem. Coś tam pozmieniałem tak, że w ogóle nie działały mi te przyciski od, yy, od ataku. Więc no i mi, no i, no i tak to kurna jest. W cholerę. W ogóle nie, nie działały mi przyciski myszy. Nie wiem, widocznie sobie prze, przebindowałem je po, pod inne jakieś miejsca i w ogóle co innego miały robić. Ej, i tak to jest. No pierwsza nieudana misja. Nawet chciałem, chciałem kolesia zatłuc i nic mi to nie dało. No dobra, ale przynajmniej jesteśmy pod szpitalem. Szpital odradza nas w tym miejscu, ale niestety zabiera chyba trochę kasy z tego co pamiętam i na pewno traci się broń. Więc no nie jest to jakieś naj, najlepsze rozwiązanie do teleportu. Dobra. E, pójdziemy sobie i jeszcze raz odpalimy tę grę, no. Co my tu mamy? Gdzie my w ogóle, w jakim jesteśmy miejscu? Aha, my tu się musimy dostać. Dobra, spoko. Pierdykniemy jakiś samochód. Tylko ciii. O, akurat temu baranowi. Spadaj. Dobra.
Wyłączymy radyjko oczywiście. Przynajmniej na razie. Zasuwamy na miejscówę i odpalimy jeszcze raz tą misję. No nie może tak być, prawda? Trochę nie za, nie za bardzo się udała misja. Myślałem, że będę kozak, że go na pięści rozłożę, a tu taki myk. O, o, ta lateria wy, latarnia wyrosła mi tu. Dobra, dobra. O! Monster kill! Monster... Jeszcze się podnieśli. I co, już? A, jeszcze jeden.
Come on.
Dawaj go.
It better pick up around here soon.
Dobra.
Ah, you so kind.
Dobra, trochę kapustki wpadło. Nie za dużo. A szkoda, że broni żadnej. No jestem zawiedziony. Myślałem, że zdobędę jakiegoś gnata. Trudno. Ło! Kto miał zielone? Nie wiem. Pewnie nie ja. <laughs> Dobra, wbijamy się tu. Odpalimy jeszcze raz misję. Gdzie ta misja była? Tu. No trudno. Można tak? Ale można chyba tak. Dobra. To już oglądaliśmy, także przewiniemy.
Hey, show me how they drive on the East Coast, homie.
Jedziemy, jedziemy z powrotem do Fryca. No, szczerze mówiąc, mogłoby być to trochę inaczej zrobione.
Hey, O B still run the barbershop?
Like a raggedy ass motherfucker.
Na zasadzie takiej, że już no, na przykład u Fryca byłem, tylko pojechać jeszcze raz do pizzerii, nie?
He popped his membrane years ago. The way I let that old fool on my head.
No ale dobra, nie będę się czepiał.
Yeah, I think I get cut up.
Jedziemy szybko na skróty.
Whatever. You got five minutes?
Nie bawimy się w to.
I be cutting you like a D J.
Fuck.
So when you running off again?
Dobra, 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 dobra.
I'm not. I'm thinking of staying.
Pamiętajcie, żeby tak nie jeździć.
Why?
Szczególnie na egzaminie na prawko.
My family, the homies is here.
We were always here, fool.
Chociaż może...
Yeah, but now I'm back, and I know what I've been missing.
Może egzaminator będzie pod wrażeniem i powie: dobra, zdał pan, tylko niech pan już
Don't expect me to kiss your ass or nothing. You still a buster to me.
Yeah, okay, thanks, homie.
wysiądzie z tego samochodu.
Yeah, don't mention it.
<laughs> Może i być i tak. Dobra, nie pitol, koleś, idę się ostrzyc. Ojej, nic nie zrobię za to. Fuck. Tak, mam dziewięćdziesiąt cztery, no bardzo... Widocznie twórcy gry nie przewidzieli, że ktoś może polec na, na tym samym zadaniu. Ale wiecie, co zrobimy? Wiem, co zrobimy. Yy, ostrzyżemy się na to samo, to samo, co mamy. Najprostsza... Najprostsza ta... Yy,
Days when the rhythm method was king, king on the home of rare grooves and the love
najprostsza normalnie kasa fryzjera. No dobra.
sounds.
Spadamy dalej.
No ludzie, naprawdę? Ja muszę coś tam kupić.
Sit yourself down, C J.
Jakaż, jaki żal. Nie mogę sobie zrobić tego, co już mam. Dobra. Walniemy sobie na razie brodę, później najwyżej. Później najwyżej zgolę brodę, nie? No, jak wygląda. Wygląda jak ten.
Cut just like that.
No całkiem nieźle, no. Wygląda jak jakiś Fidel Castro, nie wiem. Dobra, spadamy stąd.
But what about when my children
No, teraz można iść.
Nice to have you back, son.
Dobra, łyczek wody. Cholernie gorąco dzisiaj na, na dworzu jest. Byłem w sklepie po pieczywo.
Shit. I told you he was crazy.
I można się usmażyć, powiem wam.
Man, you jacked up.
Że pić trzeba, nawadniać się trzeba.
Man, what's this? Shit look ridiculous.
Niekoniecznie procentowe, ale...
No respect for the hood.
Ale pić trzeba.
All clean as shit.
Polak nie kaktus, wiadomo, pić musi.
Looking too skinny, C J. Wanna get us something to eat?
Ech. Dobra. Tak, tak, wyrwij te drzwi. Wyrwij drzwi. Przez przypadek nacisnąłem Enter. Mogłem Escape nacisnąć, to może by przestał pierniczyć. To nacisnąłem Enter i chciał wyrwać drzwi.
You want a pizza or what?
Dobra, dawaj, dawaj.
We stack 'em high, sir. Out of napkins.
Dobra, no. Jeszcze trzy, cztery tylko posiłki, pięć posiłków, sześć posiłków.
Enjoy, sir.
Dobra, starczy. A ten idzie. Mhm. To jest przychlas niezły, naprawdę.
Give up the money. This a raid.
Ryder, not this again.
Mhm.
It ain't me, fool.
Bardzo się przejął sprzedawca.
No one else is at the mall. I feel sorry for your dad.
Shit, you crazy. Let's get up out of here.
<laughs> Dobra.
Same old C J. Buster. Straight buster.
Spróbujemy teraz. Mam nadzieję, że uda mi się zdobyć tą strzelbę.
Oh, shit. Run!
Chciałem, chciałem po prostu zdobyć strzelbę.
This pizza parlor's no pushover.
You just a bitch.
Da, spróbujmy. Na razie jest nieźle. I dobra. I teraz.
Come on, bitch.
Dobra. Jest, strzelba jest moja. Dobra. Byłem ostry.
What you waiting for, fool? Take us back to the Grove, motherfucker.
No co, no? No weź, bo cię odstrzeliłbym go z chęcią. Załatwiałem sobie po prostu broń, człowieku, no. Niebez... Ach, nie pojechałem tam gdzie trzeba. Niebezpiecznie jest tak ganiać tu bez broni. Szczególnie, że można trafić na balasów. Oni się nie patyczkują, tylko wyciągają klamki i zaczynają strzelać do człowieka, no. Nie będę z pięściami do nich wyskakiwał. Że znajdziemy po drodze gdzieś jakiś. Albo jakiegoś dealerka. Dealerek ma zawsze kapuchę przy sobie, wiecie. Nie ma. Jakoś nie ma. No trudno, dobra. Odstawimy ciecia.
Po misji. Czy na naszej dzielni nie kręci się żaden? Żaden. To zwykle z gangu nie, nie, nie przychodzą, ale dealerzy czasami stoją, to trzeba ich ciachać.
Better drop by and see Sweet. He been yapping on about that graffiti, too. Later, homie.
No dobra, zrobimy sobie jeszcze jedną. A, szacuneczek plus jest. Jest szacuneczek, a z tym? A z tym to już w ogóle szacuneczek plus mam. Z tym to już w ogóle jest szacuneczek, naprawdę. Eee, no dobra. Zróbmy jeszcze jedną misję. Te pierwsze początkowe misje są takie, wiecie,
Come on, fat boy. Come on, fat boy.
Watch this, watch
Fat boy, look at, look at.
spokojne.
Look who's here. It's Running Man.
Bam!
What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Na lajcie. Oczywiście czasami można wpadkę mieć, typu
Word don't mean shit around here.
Come on, man. Give me a break.
nieskonfigurowane przyciski sterowania.
You gotta go hit up the hood.
<laughs>
Hey, C J.
Let them know you back on the set. The Johnson brothers is rolling again. Take this paint and go hit shit up. Start with our own set first.
Later on, we spread out, take the whole hood.
Będziemy szmarować sprayem ściany.
You already spreading out, fat man. Let's play. Let's see what you got, pork chop.
Jak wiadomo, no wojny gangów
Hey, wait up.
Ah, out you hang with your brother, huh?
polegają na tym, że się tępią i przy okazji tępią swoje znaki, które zostawiają, nie wiem, gdzieś tam na murach, na
Oh, ease up, little man. Come on, it's a little difficult. You wanna drive?
Yeah, sure.
ścianach, zaznaczając swój teren. Więc mamy akcję remontową pod tytułem Zamaluj ścianę. Dobra, wyłączymy sobie fiftę i ciśniemy, kurde. Dobra, poszedł, poszedł, zobacz, zobacz, co tu się dzieje. Zobaczcie, co tu się dzieje. Jak, ta, jak maszyna idzie. O, to są nasi. Yy, później będę mógł ich rekrutować, żeby ze mną jeździli samochodem na przykład na jakieś akcje. To mi się bardzo podoba. Nie wiem, czemu nie ma czegoś takiego w, w G T A pięć. Totalnie dali dupy, bo mogli zrobić jakieś wojny gangów, żeby można było terytorium przejmować, walki toczyć w mieście.
Watch for those rollers as I tag this up.
Dali ciała totalnie po prostu pod tym względem. Tu jest to lepiej rozwiązane, chociaż gra jest starsza o ile.
There's another two baller tags in the hood.
Wiem, w dwa tysiące siódmym było G T A San Andreas?
You go get them, and I'll keep the engine running.
No to z-, ile to czasu minęło? Dobra. A, czekaj, znów chciałem urwać, a ja muszę iść tu. Hmm, czy tu nie ma policji? Nie ma. Dobra, gdzieś. A tu jest ich znaczek, trzeba to zamalować. Dwa tagi z siedmiu, ze stu. Ciśniemy dalej. Gdzie oni? Tu chyba na murze mają za. O, fuck. No widzicie.
Oh, look here, gun.
Zabawimy się trochę, co?
Nic nie robią? Głupki jakieś.
Aw, oh, you real kind.
Dobra. To jest prawdziwa wojna gangów, a nie. To było to. No i co mi się podobało, to w G T A San Andreas jak na przyjecha-, przyjeżdżali na przykład do strzelania, to udawało im się ich reanimować, a w G T A pięć przyjeżdżają, popatrzą sobie, popatrzą sobie na, na zwłoki, które gdzieś tam leżą i nigdy ani nie, nie udało się, żeby, nie wiem, ta osoba wstała, czy by chociaż, nie wiem, w G T A pięć mogliby zrobić, mm, że nie wiem, na noszach ją biorą do karetki i odjeżdżają.
Come on, man, let's cruise into Ballas territory.
No jakoś tak bardziej realistycznie, no ludzie, dwa tysiące szesnasty, a, a nie, nie są w stanie zrobić czegoś takiego. Przecież to by było bardzo realistyczne. Przejeżdżasz kogoś, leży na chodniku, przyjeżdża karetka, tak, wrzucają go na noszach do, mm, do karetki i odjeżdżają. A tak to przy, za każdym razem przyjeżdżają, popatrzą, nie, nic z tego nie będzie i jadą sobie. Czy niezależnie, czy kolesia, nie wiem, rozwalisz samochodem, czy go tylko uderzysz z pięści i już będzie leżał. No, no mogliby to jakoś dopracować, to sobie w, w kulki lecą z czymś takim.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
No to mi się nie podoba to za bardzo.
This fool liable to get mad.
Dobra, mamy dwa kolejne miejsca do tagowania. O fuck! O fuck! O fuck! A ja mam tylko dwa pociski.
Yeah, it's heat. What you gonna do now?
No, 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 no. Fuck. Dawaj, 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 ciśnij. Spadamy, spadamy, spadamy. Dobra, jak tu się dostać? Na górę. Tu wszędzie, kurna, są te. Wszędzie są balasy normalnie. Nawet wyglądają jak balasy. Dobra, jak to wygląda? A, mamy... Zrobimy mu łuk?
Hey, what was you saying?
What the fuck?
You gonna hate this.
Dobra. Ale jestem niegrzeczny, niedobry jestem. Spadamy. O Jezu. O Jezu, policjant. Spadaj. Spaduwa, spaduwa, spaduwa. Gdzie tu mam się dostać? Aha, okej. Prze- przeskakujemy przez siatki.
Mhm. Wbijamy się na górę. Dobra. Mamy tu jeszcze... Aha, tu jeszcze mamy coś do zamalowania. Pięknie. Bardzo. Super.
Carl, quick, get in!
To jaki rozklepany ma samochód. O, dobra, spadamy stąd. Już, już zaczynają biec do mnie. Nie.
Get us back to the hood, C J.
Nie, była ściema. No, wojna trwa. Nie ma się co szczypać. Wracamy do, do swojej siedziby. Wiecie, szacuneczek plus, te sprawy.
C J, I'ma give you a lesson.
Dobra, muszę się przy, przyzwyczaić do sterowania tu. Ha, jesteśmy na miejscu.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kinda short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
No właśnie, kapuchy nie mam. Dał mu na browara. No jest, jest super, jest cudownie.
I'll catch up on you.
Okej. Będzie szacuneczek plus. I dwieście dolców, no to piechotą nie chodzi. Jest fajnie. Aha, mamy farbę w sprayu, jakbyśmy chcieli po, poszmarować. No i bardzo dobrze. Zobaczymy statystyki, jak to wygląda. Uuu, sporo tłuszczu. Co jest, kurna? Co do mnie dzwoni?
Carl, it's Officer Hernandez.
Jaki gruby się zrobił.
Who?
Widzicie to?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just a bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny.
Brzuchomówca, nie? Bo nie rusza ustami w ogóle jak gada.
Don't try and leave town. That would be a big mistake.
Hey, don't make me drag you for that split, homie.
You hear me? We're watching you.
Whatever you say, bitch.
Jak z Matrixa, obserwują mnie normalnie. Yy, chciałem powiedzieć wam, że właśnie tłuszcz. Zobaczcie, mamy tłuszczu połowę paska i zobaczcie, jaki gruby się zrobił w pasie. Trzeba będzie coś z tym zrobić. Poruszać się trochę pieszo, pojeździć rowerem. No dobra, ale to nie w tym odcinku. Teraz idę zasejwować. I będziemy kończyć ten odcinek. Może dwadzieścia kilka minut, może nie za długo, ale nie chcę was zanudzać zbyt dużą ilością misji w jednym odcinku. Tak myślę, że jedną, dwie, dwie misje w odcinku będę robił i będziemy jechać dalej z tym koksem. Także jak widzicie, szacuneczku, no nie widzę w ogóle w tym pasku szacunku. Wytrzymałości jest trochę, muskulatura jest dziadowa, trzeba będzie na jakąś siłę pójść. Tłuszcz też się zgubi przy okazji na siłowni. Atrakcyjności zero. Trzeba będzie, w następnym odcinku pójdziemy na jakieś zakupy może. Albo nie.
Trzeba będzie najpierw kasy trochę zdobyć, a później pójdziemy na zakupy. No dobra, słuchajcie ludzie, dzięki wielkie, że oglądaliście to. Mm, subskrybujcie, lajkujcie, wpiszcie coś w komentarzu. Tak widziałem, że, że pojawiają się jakieś pojedyncze lajki, ale w komentarzach nic nie jest, nie wiem. Napiszcie, co uważacie, napiszcie, jaka jest pogoda u was, no nie wiem, coś. A tak to dzięki wielkie za oglądanie. Dzisiaj jeszcze wrzucę Seven Daysa, może nawet za, za chwilę będę nagrywał odcinek z Seven Daysa, także wyczekujcie y, dwóch odcinków, dwóch gameplay z dwóch różnych gier na moim kanale już niedługo. Dziękuję wam bardzo, że spędziliście ze mną te dwadzieścia pięć minut i na razie do usłyszenia w trzecim odcinku z gry G T A San Andreas albo bodajże w szóstym, szóstym, tak, chyba szóstym odcinku z gry Seven Days to Die. Na razie, trzymajcie się, cześć! Cześć, siema. Dzięki, że wpadłeś na mój kanał. Obejrzyj sobie jakiś gameplay, a na razie posłuchaj muzyczki. To jest mój kanał, więc posłuchaj człowiek. Nowy film leci do was szybciej niż mrugnięcie powiek. Z czystej zajawki to robię. Daj lajka, zostaw suba, komentarz jakiś ślad po sobie. To jest mój kanał, więc posłuchaj człowiek. Nowy film leci do was szybciej niż mrugnięcie powiek. Z czystej zajawki to robię. Daj lajka, zostaw suba, komentarz jakiś ślad po sobie.